Cześć, słuchajcie, bardzo długo myślałam i zastanawiałam się, czy w ogóle ten film nagrać, ale stwierdziłam koniec końców, że w taki sposób po prostu najwięcej Wam wytłumaczę i najlepiej przedstawię wszystko, o co mi chodzi. I proszę, nie traktujcie tego filmu jako taki materiał, w którym będę się nad sobą użalać, a szukać współczucia, albo nie wiem, żeby, nie wiem, jakąś atencję tutaj przywołać do siebie. Nie o to chodzi, bo ja zawsze wiedziałam, że mam wspaniałych widzów, ale wczoraj okazało się, że mam wspanialszych niż w ogóle tak naprawdę myślałam, bo reakcja na moje odejście bardzo mnie mocno zaskoczyła. Oczywiście zaskoczyła mnie pozytywnie, bo nie ma tutaj o czym mówić. Najbardziej rozbawiły mnie chyba wszystkie teorie spiskowe, które pojawiały się naprawdę w różnych miejscach. Moja ulubiona to jest taka, że jestem w ciąży i dlatego odchodzę. Inna też ciekawa to była taka, że zabrali mi Game Changers, dlatego też odchodzę z internetu. Słuchajcie, nawet jeżeli by mi zabrali Game Changers, no to nie byłby to koniec przecież świata, bo nie tylko po to człowiek nagrywa na YouTube. Ale powiem Wam, że jakby troszkę mnie to rozbawiło, poprawiło mi humor naprawdę. Spoko. I powiem Wam tak, ja z tego co widziałam bardzo mocno Was zaskoczyłam, bo godzinę przed odejściem wstawiłam nawet zdjęcie domu, napisałam pierwszy dom z wiejskiej sielanki i tak dalej, i tak dalej. I ktoś nawet napisał, że pierwszy, ale nie spodziewał się, że ostatni. I okej. Ja wiem, że zaskakuję, lubię zaskakiwać zawsze Was bardzo, o tym już wiecie. I ja dużo myślałam, dużo myślałam, z wieloma osobami rozmawiałam wczoraj. Naprawdę do tej pory nie nadrobiłam wszystkich wiadomości, więc jeżeli komuś nadal nie odpisałam, to przepraszam, ja ciągle chodzę i nadrabiam, bo jest tego naprawdę bardzo dużo, bo serio się martwicie. Ja chcę tylko tak powiedzieć, że u mnie generalnie jest wszystko dobrze, jest wszystko w porządku, ale po prostu ta wczorajsza decyzja to była spowodowana wieloma rzeczami, nie tylko jedną sytuacją. Wiele osób wie o sytuacji z wymianą zdań ze Scarlett i to również jest taka teoria, że z tego względu odeszłam. Nie. Nie, nie, nie. I jeszcze raz nie. No tak wyszło to czasowo śmiesznie po prostu troszkę. Ale było dużo takich sytuacji. Oczywiście chodzi mi o to życie bardziej internetowe. Oczywiście jest to taka jedna rzecz, trochę internetowo-życiowa, która też mną na tyle wstrząsnęła, że Wszystko zaczęło się wydawać w internecie zupełnie bez sensu, ale to zostawię dla siebie i słuchajcie mnie bardzo uważnie. Jest mi tego strasznie żal, bo tak jak wszyscy wiedzą, to 2 lata, nawet ponad 2 lata, ale 2 lata, takie konkretne 2 lata, kiedy starałam się tutaj coś tak naprawdę osiągnąć, coś pokazać od siebie, pokazać siebie. Ja sobie zdaję sprawę, że jakby zawsze, znaczy zawsze, często ocenia się ludzi przez pryzmat tego, co się po prostu widzi w internecie, no ale to jest internet i tak naprawdę nikt nie wie, co ja czuję i jakie mam intencje, bo nigdy złych intencji nie miałam i naprawdę w takim moim internetowym życiu doszło do wielu nieporozumień, tak naprawdę bez sensu. Za co każdego z osobna przepraszam, jeżeli po prostu gdzieś tam czuję do mnie nienawiść, bo ja coś zrobiłam i jest mi bardzo przykro. I mam nadzieję, że kiedyś po prostu to wszystko się wyjaśni na tyle, że będziemy mieli stosunki neutralne. No i słuchajcie, po tych wszystkich rozmowach z różnymi osobami, po tym wszystkim, co się tak naprawdę działo, stwierdziłam, że za bardzo kocham to nagrywanie, za bardzo lubię robić filmy i nie jest to w tym momencie taka decyzja na 100%. Ale na pewno jeszcze przez jakiś czas będę kontynuowała serię z Korcią, bo nie chcę w sumie jej zawieść. I tak to na pewno, wiecie, różne sprawy trzeba dokończyć. Jeżeli kiedykolwiek wrócę tak na stałe, to na pewno to zauważycie. Ale wtedy po prostu tylko i wyłącznie na mój kanał na YouTube. I zupełnie jakby odchodzę z grona zabudowanych. Ja wiem, że zabudowane to moje dziecko małe, <laughs> które kocham całym sercem. I to nie jest tak, że my w zabudowanych mamy kryzys. Nie, nie, nie. Ja chcę, żeby oni sobie trwali w tym, dalej robili to, co robią, ale po prostu beze mnie. Jeżeli kiedykolwiek właśnie wrócę, tak jak mówię, bo jeszcze parę filmów będzie dodanych z tego względu, żeby wszystko pokończyć, no to po prostu Zabudowani to nie będę ja. Zabudowani będą bez Simgaty. Zabudowani będą, wiecie, takim osobnym miejscem, a Simgata będzie osobnym miejscem. I tak to będzie wyglądało. Jest ból, jest smutek, ale wiem, że będzie to dla mnie po prostu lepsze. I tylko tyle. Bo czasami trzeba spojrzeć wyłącznie na siebie. Będę za nim tęskniła, ale czasami trzeba jakieś kroki po prostu podjąć, żeby czuć się po prostu lepiej, żeby czuć się dobrze. Po prostu przez ten teraz jakiś tam czas odcinam się od zabudowanych. Będę kończyła to, co mam do skończenia na YouTube. I po prostu to, jak to będzie wtedy funkcjonowało, no pokaże po prostu mi i wam, czy jest sens dalej się w to bawić. Chciałabym, ale mam obawy, więc ja jestem w takiej ogromnej kropce, jestem taka roztrzaskana. Nie chcę się z wami żegnać, bo to boli, bo naprawdę mam wspaniałych widzów i zawsze to będę powtarzać, bo zawsze mogę na was, no i zaraz się popłaczę znowu. Zawsze mogę na was liczyć i nawet jak mam kryzys, to wiecie, co mi napisać, żeby po prostu było mi lżej. Ja się nie nadaję do życia w internecie. Ja po prostu nie potrafię. Po prostu. Dziękuję bardzo za oglądanie, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz... Nie, dobra, żartuję, nabiłem się. Tak chciałam, wiecie, rozluźnić trochę sytuację. Czas pokaże, nie chcę wam nic obiecywać. I na pewno jakieś zmiany muszą po prostu zajść, żeby mi było z tym dobrze, bo to ja mam się cieszyć. I wy wtedy też. Ale jak ja się nie cieszę, to wy też się nie będziecie cieszyć. <laughs> Rozumiecie, o co chodzi, prawda? Chodzi mi tutaj oczywiście o moje materiały, bo jak ja mam przekazywać pozytywne emocje wam i wy macie je odbierać, jeżeli ja nie mam tych pozytywnych emocji, no to wiecie, to się po prostu nie łączy w całość. Więc jeżeli ktoś będzie się chciał odwrócić ode mnie, a stwierdzi, że to jest takie głupie, że wczoraj się żegnam, teraz mówię, że może jednak nie, trudno, bo dla mnie liczy się jakość widzów, a nie ilość. I tyle. A tyle mam wam do powiedzenia. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie i po prostu będziecie na mnie patrzeć takim ciepłym wzrokiem i będziecie na mnie krzyczeć i nie będziecie na mnie źli.
Dziękuję Wam za wszystko. Widzimy się na pewno wkrótce. Cześć.